Tysiące duchów krzyczących, uciszonych, spaczonych.
Udyr, duchowy wędrowca Freljordu, spadkobierca Tuszy Tora czy ligolegendowy Hagrid, obojętnie jakbyśmy go nie nazwali. Po reworku freljordzki klimat wylewa się z niego na kilometr. Również z tego co widziałem, co do zasady społeczność League of Legends jest zadowolona tym reworkiem i być może będzie on określany jako przykład idealnie wykonanych zmian, aby usprawnić postać, jednocześnie zachowując jej duszę, klimat i przede wszystkim gameplayowy feeling. Również została zmieniona jego fabuła i trzeba przyznać, że ligolegendowy Hagrid ma teraz jedną z dziwniejszych historii w League of Legends, ponieważ udyrowa linia czasu może się rozszczepić i Hagridów może być dwóch. Ale kochani, zanim zacznę ten materiał, chciałbym was za coś przeprosić. Generalnie rzecz biorąc mówiłem, że w środę, czyli wczoraj względem tworzenia przeze mnie tego materiału, będzie streamek. Tego streamka nie było, a wiem, że na tę transmisję czekacie, dlatego czuję się zobligowany, aby to wyjaśnić. Też bardzo chciałem go zrobić, ponieważ pogralibyśmy sobie nowym Udyrem. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to co jakiś czas wrzucam tam sobie jakąś relację z naszym króliczkiem. Bo jeżeli nie wiecie, to z Marleną mamy ponad półtorarocznego króliczka imieniem Judy. No i przez ostatnie 2 dni nie działo się z nią za dobrze. W sensie jak króliczek nie je, jest osowiały, apatyczny, nie pije, no to wiadomo, że coś się z nim złego dzieje. Biologia królików jest tak skonstruowana, że one muszą cały czas coś żuć i cały czas jeść, więc są to duże oznaki, że coś się rzeczywiście dzieje. No i przez praktycznie 2,5 dnia tak się rzeczywiście działo. Jeździliśmy do weterynarza, została nawet tam na kilka godzin, żeby podać jej różne rzeczy. I dopiero wczoraj, czyli w środę późnym wieczorem, zaczęło się coś dziać z nią lepiej. Teraz, kiedy to nagrywam, już jest czwartek rano, wygląda, że już zagrożenie minęło. Chciałem was przeprosić za to, że streamka nie było, ale po prostu w takim humorze, jakim byłem, no nie byłbym w stanie go przeprowadzić. Jeżeli ktoś ma jakiegoś swojego pupila i jemu coś się działo, to na pewno wiecie, o co chodzi, jaki wtedy człowiek ma humor. I też przez ostatnie 2 dni bardzo mało spałem, zajmując się nią, sprawdzając, czy wszystko jest ok, czy coś się poprawia i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli ktoś na streamka czekał, to przepraszam. W ramach odrobienia chciałbym zrobić w poniedziałek 12 godzin grania z wami. Również jeżeli poczujecie, że ten materiał może być troszeczkę, nie wiem, gorzej wykonany, albo jakościowo będzie gdzieś gorszy od jakości, do której was przyzwyczaiłem, to również za to przepraszam. Także w zasadzie słowem wyjaśnienia to tyle, a teraz przejdźmy po prostu do materiału. Jako że wcześniej nie robiłem materiału o lore Udyra, pozwolę sobie przedstawić, kim był do niedawna. Oczywiście jego najważniejsze i najbardziej ikoniczne elementy, typu jego relacja z Sejuani, Lee Sinem czy freljordzkie pochodzenie, nie zmieniły się. Tak w szczegółach zmieniło się więcej niż mogłoby się wydawać.
Dlatego najpierw przedstawię wam to, kim Udyr był do niedawna, wtedy na pewno bardziej widoczne będą jego zmiany dzisiaj. W swojej jeszcze do niedawna aktualnej wersji historii, na surowych ziemiach Freljordu żyli szamani związani z magią duchową, określani jako duchowi wędrowcy. Służyli wśród wielu plemion freljordzkich, oferowali swoje umiejętności i rady w zamian za przyjęcie ich do społeczności, w której mogli nie tylko żyć, ale ćwiczyć swoje związanie z duchami. Udyr był jednym z nich. Urodził się pod krwisto-czerwonym księżycem i od młodego wieku czuł emocje pobliskich stworzeń, na przykład wilków. Widząc w nim wielką przyszłość, jedno z trzech największych skupisk ludów zimowej krainy przygarnęło go pod swoje skrzydła. Mowa tutaj o zimowym szponie, aktualnie przewodzonym przez oczywiście Sejuani. Gdy był jeszcze chłopcem, rozpoczął trening wewnątrz tejże społeczności. Mentorzy oczekiwali, że z łatwością opanuje swą siłę, lecz ta go po prostu przytłaczała. Słyszał chaotyczne myśli wielu innych istot, a to zaczęło nie tylko go męczyć, lecz powoli wprowadzać go do stanu bliskiego obłędowi. W jednej z sytuacji wręcz sam się okaleczył, próbując ujarzmić swoje duchy. To, czego pragnął, to chwila samotności, przerwa od nękania przez głosy i emocje innych. Jego życzenie zostało spełnione, lecz chyba w najgorszy możliwy sposób. Pewnego wieczoru plemię wchodzące w skład zimowego szpona zostało napadnięte przez Mroźną Straż, czyli drugi z trzech freljordzkich największych odłamów, służący Lissandrze. Ci wymordowali już wcześniej całe rodziny, szczególnie zwracając uwagę na tych, którzy przejawiali ślady magii duchowej. Nie do końca wiadomo, jak Udyr wtedy przeżył, jedyne co wiedzieliśmy to fakt, że jego mentorzy poświęcili się, aby młody chłopak uszedł z życiem. Udyr, oddalając się od pola bitwy, był jak nigdy wcześniej dręczony przez rozpacz i bolesne okrzyki jego pobratymców. W pewnym momencie nie wytrzymał, uwolnił swoją wściekłość, powodując wstrząśnięcie pobliskimi szczytami gór. Zaledwie w ciągu kilku sekund na pole bitwy spadła lawina, zmuszając Mroźną Straż do ucieczki. Udyr również padł ofiarą lawiny, lecz udało mu się przeżyć i znaleźć nawet kilku ocalałych. Niestety ludzie obawiali się jego niszczącej mocy i zdecydowali, że dużo lepiej będzie im bez obecności Udyra. Odwrócili się od niego wszyscy poza jednym ze zrodzonych z lodu. Była to kobieta, która widziała Udyra inaczej niż wszyscy. Jednakże bohater przyzwyczaił się do samotności. Miał wręcz taką renomę, że jego widok wręcz odstraszał ludzi.
Do dnia, gdy spotkał mnicha podróżującego z obcego kraju. Tym mnichem był oczywiście Lee Sin i tutaj rozpoczyna się tworzenie relacji między dwoma bohaterami. Udyr na początku nieufny rzucał się na Lee Sina, lecz ten unikał każdego ciosu. Gdy obaj się zmęczyli, Udyr atakowaniem, a Lee Sin defensywą, ten drugi zdecydował się przedstawić. Okazało się, że obaj walczą ze swoimi duchami i obaj mają podobny problem, co sprawiło, że szybko nawiązali ze sobą przyjaźń. I po jakimś czasie Lee Sin zaproponował, że zabierze Udyra na wschód od Freljordu do pierwotnej krainy, czyli Ionii, miejsca, gdzie ludzie przez pokolenia uczyli się, jak utrzymać duchy w spokoju. Udyr zgodził się i obaj wojownicy wyruszyli w drogę, podczas której dotarła do nich wieść o ataku Imperium Noxusu na pierwotną krainę. Udyr bez wahania zgodził się walczyć u boku mnichów, jak i swojego nowego przyjaciela Lee Sina. Obaj udali się do klasztoru Hirana na północy Ionii. Duchowy wędrowca był bardzo przydatny w boju, gdyż w dużej mierze bitwa o klasztor Hirana z jednej strony miała wojowników Noxusu, a z drugiej strony w większości bezbronnych mnichów, więc zarówno Udyr, jak i Lee Sin mieli ogromny wkład w zwycięstwo. Po jakimś czasie od tej wiktorii Udyr postanowił zostać i szkolić się pod okiem mnichów z klasztoru. Był pełen podziwu, jak tutejsi cenili harmonię i odczuwał, że jego umysł i ciało uspokajały się dzięki radom mnichów, no i oczywiście treningowi. Niestety w pewnym momencie bohater usłyszał okrzyki freljordzkich duchów niesione przez zachodni wiatr. Wyczuł niebezpieczeństwo w zimowej krainie. Nie widząc innego wyjścia, postanowił wyruszyć, aby po raz kolejny dołączyć do zimowego szpona, nie wiedząc, czy ten go w ogóle przyjmie. To w zasadzie było, kim jest Udyr. I myślę, że spokojnie możemy powiedzieć, że ta historia była ok, choć nie wyjaśniała jego niektórych elementów. Na przykład stylu żółwia czy tygrysa. Nowy Udyr na te pytanka odpowiada. Moi drodzy, znając poprzednią wersję historii bohatera, możemy spokojnie przejść do aktualnej. Tutaj pozostał jeden z pierwszych elementów. Duchowi wędrowcy Freljordu wiedzą po krwawym księżycu, że na świat przyszedł ktoś ich pokroju, a narodzinom Udyra towarzyszył czerwony księżyc. Tutaj również możemy zrobić sobie mały przystanek. W sensie wcześniej było wiadomo, że bohater powinien mieć gdzieś między 40 a 50 lat. Jego nowa wersja w mojej ocenie zbliża go bardziej do lat 50, gdyż znał on jeszcze babcię Sejuani imieniem Heian. W każdym razie nowe losy Udyra wyjaśniają, że wszystkie istoty na Runeterze mają ducha. Ludzie, bestie, rośliny czy zwierzęta. Do tego mogą być żywe, martwe lub nieśmiertelne. A to, co odróżniało Udyra od reszty duchowych wędrowców, to fakt, że ich więź duchowa ograniczała się do słyszenia jednego rodzaju duszy, a Udyr słyszał każdy rodzaj.
Generalnie z tą duszą to jest to nieco nieprawda, choć zacytowałem tutaj dosłownie fragment historii Udyra, to jest to po prostu przedstawione jako postrzeganie mnichów, bo nie wszystko na Runeterze duszę ma. Na przykład taka Bel'Veth nie ma, Baron również nie ma, ale to taka już bardziej mega hardkorowa lorowa ciekawostka. Wróćmy zatem. Udyr miał problem. Słysząc głosy, nie mógł prawidłowo funkcjonować, a rodzice nie wiedzieli, jak mu pomóc. Ich wojmatka posłała po innych duchowych wędrowców, którzy mieli trenować chłopca, jednak każdy z nich stwierdzał to samo. Nie można kumulować w nim mocy. Chłopak nie może się zamykać, a powinien się na nią otworzyć i po prostu ją w pewien sposób uzewnętrznić. I tutaj wchodzimy w coś niebywałego. Bardzo rzadko zdarza się, że nowe lore jest w jakimś aspekcie uboższe od starego. Ponieważ Udyr pierwszy raz wykorzystał swoje moce w konkretnym celu, gdy przyszła po niego mroźna straż. Przerażony tym faktem ukrył się w lesie. Nie spodziewał się, że poczuje, jak życie uchodzi ze wszystkich mu bliskich, ponieważ całe jego plemię zostało wyrżnięte w pień przez popleczników Lisandry. Przepełniony smutkiem i furią, Udyr wykorzystał moc duchów lasu. Jednym cięciem pazurów i uderzeniem skrzydeł sprowadził lawinę na mroźną straż. Tutaj z kolei nie wiadomo, czy ci przeżyli, czy uciekli, jak w starej wersji historii. Natomiast na pewno tutaj nikt z jego plemienia nie ostał się przy życiu. A nasz bohater, bez plemienia, bez pobratymców czy nawet przyjaciół, został skazany na samotność w skutej lodem krainie. Przez wiele lat wędrował po pustkowiach przepełniony żalem i rozpaczą. Robił wszystko, by przetrwać. I tak błąkał się i błąkał, aż po wielu latach jego pierwszym spotkaniem z ludźmi było natknięcie się na oddział myśliwych zimowego szpona. Ci zostali zaatakowani przez tak zwanego dzikiego pazura, czy Wild Claw. Jest to również ciekawostka dla tych bardziej hardkorowych wyjadaczy, czy fanów karcianki wręcz, bo chodzi tutaj o jednego z wilków, którzy właśnie w karciance Legends of Runeterra mają swoją kartę. I Udyr uratował myśliwych, zabijając bestie, a ci w ramach podziękowania zabrali go do swojego obozu. Tam wojmatka Heian wysłała go na trening w sztuce wojny wraz ze swoją córką Kalkią, swoją drogą matką Sejuani. I dziki chłopiec pokazał samotnej córce, jak żyć w dziczy, wiadomo, obcował z nią samotnie przez lata, a ona nauczyła go ludzkich zwyczajów. I Udyr zaczął powoli czuć się jak w domu. I jak było wskazywane w starej historii, co przeszło również do nowej, Udyr najprawdopodobniej miał jakiś związek z matką Sejuani. Niemniej, pewnej nocy wataha wygłodniałych i schorowanych istot o nazwie Szronokły, czyli spore freljordzkie wilki, podeszły bardzo blisko obozu. Co ciekawe, ich pragnienia zawładnęły Udyrem na tyle, poczuł się zagubiony niczym we mgle. Zaatakował i niemal zabił jedno z młodszych dzieci w plemieniu. Dopiero Kalkia i prawdziwy lud jego matki go powstrzymały i przywróciły mu zmysły.
Po zabiciu wilków Heian wygnała Udyra z zimowego szpona. Uznała go za wielkie zagrożenie. A ten powrócił w góry z dala od tych, których mógł zranić. Kalkia, co ciekawe, czasami go odwiedzała, ale w końcu zaczęła dowodzić swoim własnym plemieniem. Zdecydowała się na cofnięcie banicji Udyra, lecz ten odmówił powrotu. Nadal uważał sam siebie za zagrożenie, nie kontrolował duchów, których potrzeby i zachcianki wyły w jego umyśle, ale poprzysiągł, że zawsze będzie chronił Kalkię i jej pobratymców, choćby z daleka. I wtedy, gdy złożył tą przysięgę, widzieli się po raz ostatni. I tak Udyr po raz kolejny został w samotności. Nie wiemy niestety jak długo, ale wszystko zmieniło się, gdy odnalazł go mnich z odległych krain. Twierdził, że przybył nauczyć się, jak ujarzmić ducha smoka wewnątrz siebie. Lee Sin zdecydował się rzucić mu wyzwanie, stawką którego był trening z duchowym wędrowcem. Walczyli do granic swoich możliwości, jednak okazało się, że żaden nie wygrał. Mnich przedstawił się jako Lee Sin i przyznał, że walka tylko potwierdziła to, co było wiadome od samego początku. Obaj muszą się jeszcze wiele nauczyć. I po jakimś czasie zaprosił Udyra do Ionii, gdzie mogliby razem trenować. A z racji tego, że Udyra już nic nie trzymało we Freljordzie, po prostu się zgodził. Od tego miejsca lore Udyra z kolei zostaje bardzo mocno rozszerzone. Mężczyźni zżyli się ze sobą podczas wspólnej podróży. I teraz tak, ja wiem, że już chodzą słuchy i pojawiają się artykuły, ludzie mówią na ten temat, że Udyr z Lee Sinem, wiadomo, nowy ship w League of Legends. Pozwolę sobie to poruszyć w nieco innym materiale, gdyż kwestia nie jest wcale tak oczywista, jak się wydaje. A wiele osób, często nie znających się na lore, od razu mówi: o, Lee Sin i Udyr, ciekawe, co tam wspólnie robili w tej podróży. Tak jak mówię, w oddzielnym materiale. W każdym razie, poza domniemanym każdego dnia podczas podróży sparingowali i rozmawiali o duchach. Po dotarciu do klasztoru w Hiranie w Ionii okazało się, że został on oblężony przez noksjańskich najeźdźców. Udyr zdecydował się pomóc, rzucił się w wir walki, przyzywając duchy pierwotnej krainy. Jak również Lee Sin też tutaj miał swój ogromny udział w zwycięstwie. Ale tutaj musimy zrobić małą pauzę, aby to wyjaśnić. Gdy Spirit Guard Udyr wyszedł do League of Legends, na początku nie był skinem kanonicznym. Dopiero sporo później został wprowadzony do kanonu League of Legends. Wcześniej tak nie było. I był on odzwierciedleniem wyglądu Udyra podczas jego prawie dziesięcioletniego pobytu w Ionii. Jego wersja Spirit Guard nadal jest skinem kanonicznym i jest sporą częścią jego historii. Jak wiemy, nowy Ultimate ma również stare style Udyra: Feniksa, żółwia, tygrysa i niedźwiedzia.
Z jednej strony jest to pewien hołd w stronę starego Udyra, aczkolwiek po drugie ma to spore wytłumaczenie lorowe, równocześnie bardzo sprytne, gdzie Udyr będąc w Ionii nie korzystał z mocy Volibeara czy Orna na swoich stylach, a z mocy duchów Ionii. Powiem, że jest to bardzo cwane rozwiązanie. Aczkolwiek dużo czasu skinowi do Udyra tutaj nie poświęcimy. Jest to tak zawiły temat, że planuję przygotować o tym oddzielny film. Również dlatego, że wydaje się, że Riot zrobiło tutaj coś, czego nie robiło wcześniej. W sensie zrobiło raz w karciance, ale nie stricte w kanonie League of Legends. Że jakby mając główną linię czasu Runeterry, pojawiła się odskocznia, która idzie w inną stronę. Jest jakby taka druga alternatywna. To właśnie dotyczy Spirit Guard Udyra. Mam nadzieję, że zaciekawiłem, właśnie dlatego musi być oddzielny film o Spirit Guard Udyrze. Niemniej, po odniesionym zwycięstwie poprosili opata klasztoru o wskazówki na temat kontrolowania duchów. Ten powiedział, że opanowanie siebie może przynieść różne skutki, ale zgodził się im pomóc. I pierwszy raz w życiu umysł Udyra był na tyle wyciszony i skoncentrowany, że mógł słyszeć własne myśli. No i tak leciały dni, tygodnie, miesiące. Wraz z Lee Sinem trenowali, by do perfekcji opanować panowanie nad głosami i swoją mocą. Wtedy Lee Sin już również był pozbawiony wzroku. Udyr wykorzystał nową wiedzę, pomagając Lee Sinowi i jego smokowi odnaleźć wzajemną równowagę. Dzięki temu Freljordczyk zrozumiał, że harmonia i współzależność tworzyły balans w Ionii. No Shen byłby na pewno bardzo dumny. W przeciwieństwie jednak do Freljordu, gdzie równowaga bazowała na poczuciu konfliktu i walki, a także rozwoju i zmianach, gdzie przetrwanie w groźnym otoczeniu było głęboko zakorzenione w duszach wszystkich mieszkańców. Po kilku latach, prawie dekadzie, Udyr był innym człowiekiem. Mógł pozostać i nadal trenować w Ionii lub powrócić do swojej ojczyzny i rozwijać się. Wybór jednak okazał się być całkiem dziwny. Udyr przecież wcześniej opuścił Freljord, ponieważ nic go tam nie trzymało, a teraz zadecydował o powrocie. Niemniej Lee Sin podarował Udyrowi jedną ze swoich opasek na oczy. Miała mu przypominać o swoim zobowiązaniu do opanowania siebie. Chciał również, by Udyr obiecał mu, że jak już osiągnie swój cel we Freljordzie, to osobiście zwróci mu opaskę. Udyr zawiązał ją wokół swego nadgarstka i wyruszył w podróż przez świat, by znów pojąć nauki duchowego wędrowcy, tym razem już we Freljordzie. Ciekawi mnie to nieco, ponieważ gdy już się wyciszył i mniej więcej potrafił nad sobą panować, stwierdził, że wróci do miejsca, gdzie nie mógł nad sobą panować. Ciekawe. Niemniej po długiej podróży wrócił do swojej ojczyzny i zastał tam kolejny konflikt. Tym razem nie Noxusu z Ionią, a pomiędzy Avarossanami a Wojmatką Zimowego Szpona. Ci pierwsi chcieli zjednoczyć ludzi Freljordu pod jednym sztandarem i zakończyć bitwy. Udyr zrozumiał, że skrzywdziłoby to ducha krainy i balans, który, jak wspominałem wcześniej, był inny w Ionii, a inny jest we Freljordzie, więc postanowił doradzać zimowemu szponowi.
Przyjęła go nieustępliwa córka Kalki, czyli Sejuani. Czuł, że potrzebuje jego pomocy. Młoda kobieta zaakceptowała wsparcie Udyra, jednak trudno było wywalczyć jej zaufanie. Gdy dorastała, słyszała historię na temat duchowego wędrowcy i jego żądzy krwi. Udyr doceniał chęć do nauki i bystrość Sejuani, jednak obawiał się jej bezwzględności. Sejuani dostrzegła z kolei mądrość i wojownicze serce Udyra, lecz jego częsta nieobecność działała jej na nerwy. Co również fascynujące, w aktualnych wydarzeniach w świecie League of Legends również Udyr jest niewidoczny. Gdzieś tam się udał, a Sejuani z Olafem wyruszyli na wyprawę po kocioł Orna. I szczerze myślałem, że przy reworku Udyra ten do nich dołączy. Tak się jednak nie dzieje i to, co robi Udyr, albo bardziej fakt, czy dołączy z powrotem do Sejuani, czy nie, jest w pewnym sensie owiane tajemnicą. Niemniej, mimo nie zawsze zgodności, stali się sobie bliscy jak rodzina. Byli jak ojciec przysiężny i córka, choć nigdy nie przyznali tego otwarcie. Co ciekawe, podobną relację mieli w starej wersji historii, gdzie Udyr bardzo troszczył się o Sejuani. Tutaj dla wielkich fanów lore i Freljordu robi się niezwykle ciekawie. Jakiś czas później inni duchowi wędrowcy wezwali Udyra na południe. Przeznaczenie jednak spłatało figla, gdy spotkał dziwaczną, starszą kobietę odzianą w ogromny płaszcz. Poprosiła go o wykonanie kilku niemożliwych zadań, których Udyr podjął się, lecz nieskutecznie. Kobieta była jednak zadowolona z jego prób, więc nagrodziła go chlebem tak słonym, że Udyr niemal się udławił i wodą tak zimną, że jego żyły zamarzły. Staruszkę ucieszył ten widok wędrowcy. Zrzuciła z siebie płaszcz, a jej duchowa magia uderzyła Udyra niczym lawina. Zemdlał, a gdy wróciły mu zmysły, był już sam. Czuł jedynie zmianę wewnątrz siebie, obudziła się w nim nowa moc. Nie zdawał sobie z tego sprawy, lecz to sama focza siostra w jednej ze swoich postaci poddała Udyra próbom i pobłogosławiła go. Tajemnicza focza siostra, czyli istota, o której prawie nic nie wiadomo. No nie spodziewałem się, że lore Udyra ją akurat tutaj też nieco rozszerzy. Wiemy tyle, że była to siostra Wolibera, Orna i Anivi. Pomogła chociażby Ornowi ostudzić górę, w której pracował i mieszkał. Jeszcze tam jakieś wzmianki były, ale co do zasady nie za dużo. Także takie rozszerzenie dostaliśmy. Ale tutaj dostajemy coś, co bardzo mało osób wie. Ponieważ gdy pojawiła się nowa, zupdate'owana historia Udyra, po pół godzinie około została ona zmieniona w jednym ciekawym elemencie. Dopiero po dołączeniu do swoich pobratymców Udyr rozwiązał tę zagadkę. Oręż przywódców zrodzonych z lodu, stworzony z prawdziwego lodu, zaczął topnieć. Obawiali się, że Freljord wymiera, a duchy krainy zaczynają się rozpadać. Tutaj fragment o topnieniu oręża z prawdziwego lodu został usunięty. Wcale się nie dziwię, choć w polskiej wersji historii jeszcze to występuje. Dlatego napisałem do polskiego Riotu, słuchajcie, chyba czegoś nie zmieniliście. No i zobaczymy, czy zmienią.
Dokładnie tak. Trzeba Riot pilnować. Kontynuując, jak zostało to określone, wymieranie Freljordu według Udyra było spowodowane Avarossanami, którzy starali się o zjednoczenie. Przekazał informacje o tym innym duchowym wędrowcom i poprosił, by wspomogli zimowy szpon. Wielu z nich było sceptycznie do tego nastawionych, jednak inni obawiali się, że Udyr ma rację i zgodzili się pomóc. I jego historia kończy się następującym zdaniem. Udyr, dzierżąc nową, potężną moc duchową, udał się pośpiesznie do klanu Zimowego Szpona, by wyeliminować zagrożenie raz na zawsze. I tak oto, wiemy, kim jest nowy Udyr w świecie League of Legends. Wiemy również, kim był Udyr jeszcze kilka dni w zasadzie wcześniej. Jego cytaty również są interesujące, dlatego zrobię oddzielny materiał, oddzielny film o Spirit Guard Udyrze, oddzielny film pewnie o interakcjach Spirit Guard Udyra jeszcze. No jak ktoś lubi tą postać, no to taki udyrowy okres się teraz szykuje. Aha, byłbym zapomniał. Jeszcze relacje z innymi bohaterami. Riot wyszczególnia trzy. Z Lee Sinem, Sejuani oraz Volibearem. Z Lee Sinem wiadomo, poświęciłem temu sporą część tego materiału, także nie będę się powtarzać. Sejuani również wiadomo, z kolei Volibear, no tutaj już jest taki mały problem. W sensie w przeszłości obaj bohaterowie spotkali się, Udyr bardzo mocno starał się nie poddać mocy freljordzkiego boga. I dlaczego tego tematu nie chcę dzisiaj podejmować? Ponieważ jeszcze nie jestem w 100% pewny, czy te dzieje Udyra z Volibearem zostaną zmienione czy nie. Dlatego o tym również w innym materiale. O, kolejny materiał o Udyrze się szykuje. Ale oczywiście, żeby nie było, no to Udyr na jednym ze swoich styli korzysta z cząstki mocy Volibeara. Oczywiście, jeżeli chcielibyśmy jego relację rozwinąć, to pośrednio na pewno nie będzie on pałał miłością do Lissandry, której poplecznicy wymordowali jego plemię. Również można rzec, że ma on jakąś relację z Anivią i Ornem, no wszak przecież korzysta z ich mocy, zatem ma co nieco z nimi wspólnego. Co jednak, kochani, jest mega ważne i interesujące. Mam tutaj dla was jeszcze dwie kwestie dla totalnych, lorowych, hardkorowych świrów. Po pierwsze, kilka lat temu ludzie zastanawiali się, okej, ale jak to jest, że Udyr potrafi tak dobrze korzystać z mocy duchów? O co w zasadzie w tym wszystkim chodzi? I niektórzy się dopytywali. W 2017 roku Riot Games uchyliło rąbka tajemnicy odnośnie Nidalki i Udyra i tego, czy są oni zaliczani do Wastajów, czy są jakoś z nimi spokrewnieni, czy coś podobnego. Jeżeli nie wiecie, Wastajowie w ogromnym uproszczeniu to krzyżówki ludzi ze zwierzętami, na przykład Ahri, Rakan czy Xayah. I Riot odpowiedziało, że Nidalka i Udyr nie są Wastajami, lecz mają nieco wastajańskiej krwi. Dlatego chociażby Nidalka potrafi zmieniać swoją formę. I w jej przypadku, przynajmniej aktualnie, to twierdzenie pozostaje prawdziwym. W przypadku Udyra, no teraz nie do końca wiadomo. Może się to zmieni, może nie. Powiecie jednak, że druga kwestia jest całkiem prosta. Ponieważ zapytam się was, jak aktualnie wygląda Udyr. Pozostawię wam tutaj chwileczkę do namysłu.
Choć logika podpowiada, że to ten z klasycznego splash artu, to rzeczywiście tak jest, dobrze myśleliście. Ale mam tutaj dla was pewną ciekawostkę. Jeżeli wierzyć Ryanowi Mireillesowi, a nie mamy żadnych podstaw, aby tego nie robić, czyli szefowi wydawania postaci, gdy Udyr wchodził do karcianki Legends of Runeterra, jego wygląd przedstawiał Udyra krótko po powrocie z Ionii do Freljordu. Także no cóż, witamy zimowy brzuszek. Tym akcentem zakończymy dzisiejszy materiał. Ja wam pięknie dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało, że dowiedzieliście się sporo nowych rzeczy. Jeżeli tak, zostawcie coś pod materiałem, zasubskrybujcie kanał, aby kolejnych filmów nie przegapić, a ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.